Nie zatyknie. No ciągamy, ciągamy.
Później będziemy nosami ciągać.
Piąta.
No. Ty nie pijesz, ja wypiję.
Ale ty zawody do 12, nie? Łowienie. Do 12 nie ma sensu.
Ale o 13 przywiozą.
Mhm.
Akurat się powiedzie, zanim zejdzie się tu, to już popakuje się tam już jest sprzęt cały i tak.
No tak, no.
To już Kaśka działała tam.
No, spławikowe mówiłem.
No tak, ale ty mówiłeś, żebyś spingował.
Rybeczki na żywca.
Pozdrowienia dla mediów.
To drugie czyje? To...
To moje.
A co z tym?
Dzwoniłem, poinformowałem i no, ale w piątek musiałem już podać ilość osób do tego, nie?
No prawda, bo ja dzwoniłem do ciebie. O.
Najpierw 15 było mniej więcej zaplanowane.
Może to jadą jeszcze czas. Ale to jego trzeba normalnie mu dać. Co? A gdzie mistrz koła?
Ja nie wiem, to jadę na jeździ.
Wiesz, ja byłem za Szwecją, nad Piławą. I tam napierdzieliłem.
Kaskę, tak? Żeby się dobrze nam łowiło. Młody na strefie najlepszy z drużyny był. Naszej.
Tam już dalej nikogo nie ma.
Nie ma.
A poszło do góry, nie?
Ale
.
Ale Czaplinek nie przyjechał.
Trzeba jeszcze jakąś trawę na to.
Nie rób zdjęcia wstydu.
Bo teraz to już lepiej.
Znaczy ja mam szczupaka 52.
Dobra.
Na gum.
Co?
To na kogo to było?
Na syna, Karol.
No tak, patrzę, tu nie widzę Karola, gdzie on tu Karol jest?
Seniorzy 3 miejsca i
Liczne zgromadzenie.
za dzisiejszy udział dość liczny. Jestem mile zaskoczony, tak trzymać.
No popatrz.
W ogólnym podsumowaniu
Sezonu.
zaczniemy od Karola. Karol dzisiaj przyszły mistrz koła wędkarskiego Rapa.
Tak. Buduje się, buduje.
Złowił 3,34. Dobra, to będzie Karol. Pierwsze miejsce w punktacji seniorów Piotr 3,34.
Tyle samo uściśnijcie se dłoń.
Drugie miejsce Roman Fit kilo 68.
<laughs> Stary mistrz z młodym mistrzem.
Trzecie miejsce Marek Kornet 0,92
0, 4.
Załapał się na podium.
i Mirek, które?
A.
Czwarte.
Czwarte.
Czwarte wynikiem 0,82. Dla Karola ufundowaliśmy taki puchar pocieszenia za udział w zawodach wędkarskich zakończenie sezonu 2003. Kolegę skarbnika prosiłbym o wręczenie.
Młody gość po flaszkę teraz.
Chodźcie tu, bo tam ciemno nie widać. Tu! Marek, chodź tu, tu, przed ławką, tu, stańcie. Tu.
Poza tym na strefie też był z drużyny najlepszy.
No, z drużyny.
Z drużyny nawet.
Gratuluję. Którzy rośli, będą się ludzie.
Krzychu, stań tu przed ławką. O, tu, tu, no.
Gratuluję, Karol. No i pierwsze miejsce.
Puchar, proszę bardzo.
Co to jest?
Dla Piotra.
A.
Ten dam, to się maskuje z tyłu.
Wynik 3,34.
Proszę bardzo. Gratuluję.
Gratuluję.
Kurde,
Drugie miejsce. Roman.
ja mu dam, daj.
Ja mu dam. Jest dobra, ja sam sobie wezmę.
Gratuluję, panie Romanie. Cienko, cienko w tym roku, cienko w tym roku. No.
Jest pudło.
No.
Gratulacje. I trzecie miejsce.
A teraz lej.
Ja sobie dam.
Nie, nie.
Ty co dasz? To chodź, ja ci dam.
Trzecie miejsce. Gratuluję.
Dziękuję, panie prezesie.
Proszę bardzo, trzecie miejsce. A jeszcze złote medale dla pierwszego miejsca.
No i
Piotr.
Za sezon. Sezon cały. W tym sezonie tylko dwa zawody były.
Srebrne miejsce.
Ja znowu?
srebrny medal.
I drugie miejsce, srebrny medal.
To trzeba już tego nie wydawać, byśmy mieli na przyszły rok.
A. No.
No i brąz oczywiście dla kolegi Marka.
Znowu, kurde, już. Ja muszę półkę przedłużyć, kurde, na te puchary.
Gratulacje.
No.
Ale jak będziesz chciał się na
Ale takiego nie ma.
Tylko się...
spławiku podszkolić, to ty...
I taką rabkę zarząd koła ufundował dla głównego naszego sponsora.
No mam.
Podziękowanie za wsparcie działalności w sezonie 2013 dla pana dyrektora Janusza Napiórkowskiego.
W związku z tym, że ufundował główną nagrodę na ten...
Wręczymy.
No to jak były na strefach.
Poniedziałek.
No to rób zakończenie.
A teraz na zakończenie zapraszam na
Komputer, laptop, nie?
rybkę i na kiełbaskę z ogniska.
A masz coś tu?
Gospodarz, bierz kiełbaskę.
To my jedziemy do baru. Gdzie masz kiełbaskę?
Tych podłużnych chyba będzie, wiesz?
A ona jest w grillu. Na spóźniony ten to dychę.
Ja.
No.
Chciałem jeszcze jednego.
Rzuciłem na tak, chcę cię przerzucić. Rwanie. Kurde, i tak na
No i Heniu jest teraz przy kole, nie w kole. Gospodarz kurde.
Ale nie ma nic darmo.
Już komuś kładkę rozebrali, widzę.
Gdzie?
No jeszcze deski się pełna.
A to drzewa.